Dlaczego dzieci z ADHD mogą mieć problem z wykonywaniem poleceń? Zastanów się. Tak, ty się, rodzicu, zastanów, żeby było śmieszniej. Nie dziecko, tylko ty, rodzicu. Zastanów się, co mówisz do swojego dziecka. Ja przez długi czas mówiłam w ten sposób. Weź, sprzątnij ze stołu, weź, wrzuć naczynia do zmywarki, potem pozamiataj, a na koniec wynieś śmieci. W jednym zdaniu. To był komunikat w jednym zdaniu. A moje dziecko co słyszało? Nie wiem. Ale taki ogrom obowiązków, który już ją przerażał, który już sprawiał, że nie była w stanie wykonać i nie wiem, czy usłyszała którykolwiek z tych poleceń. Więc jeśli masz podobny problem, to proponuję Ci mówić po kolei. Kochane moje dziecko, sprzątnij ze stołu. Przy czym sprzątnięcie ze stołu polega na tym, że bierzesz z niego wszystkie naczynia, ścierasz mokrą szmatką i zostawiasz, powiedzmy, jakiś obrusik, tak? Gdy to zrobi, tak, dopiero wtedy, gdy to zrobi i gdy to sprawdzisz, że to zrobiło, wtedy mówisz: dobrze, super, a teraz włóż naczynia do zmywarki. I też najlepiej, żebyś wcześniej kilka razy pokazała, w jaki sposób te naczynia się wkłada. Gdy to zrobi, wtedy mówisz kolejne polecenie. Pozamiataj tą i tą przestrzeń konkretnie, czy tam poodkurzaj. Nie, że tylko pozamiataj. Pozamiataj kuchnię, pozamiataj korytarz, pozamiataj łazienkę, odkurz pokój. W ten sposób, konkretnie, po kolei, tak żeby wiedziało, co robić. Z wyniesieniem śmieci podobnie. Wyjmij, włóż, zwiąż, zanieś. Nie, że na luzie, że ty, jeśli ty wiesz, o co chodzi, wcale nie oznacza, że twoje dziecko też.